Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcinek z CaseHuga. Dzisiaj mamy 3,5 koła. No i dzisiaj lecimy z kolejną skrzyneczką z eventu Deep Fry Happy Meal. Happy Meal za 2,50. Ale zanim przejdziemy, standardowo klikamy ten plusik, wpisujemy kodzik ASAX. Wtedy macie plus 20% na doładowanie i jeden bonusowy dolar powitalny. Możecie płacić kartą, skinami, gift cardy, krypto, Blik, Trustly i Skrill. Są też darmowe case'y, Discordowa skrzynka, Steamowska, tutaj bonus case jak patrzycie, no i tutaj wood case'ik, pierwsza levelowa skrzynka za darmo, co 24 godziny do odebrania. Także co, lecimy. Happy Meal. Tutaj co jest najlepsze, Marble Fade, Lorka. Wiadomo, kosy. Happy Meal kosztuje 100 dolców. Możemy tak pokręcić. 110, ale trochę przywolno. Oj, słabo. Daj Royala. Daj tę kosę, kur... Jest Royal, dobra, mamy kosę. Dobrze, Marble Fade. Nadrabiamy. Daj kolejnego Royala. No tak blisko Royal. Royal, dobra. 500 dolców. Kałach. Okej, kolejny kałach. Syf. Daj Royala. Daj Royala. No dobra, plus. Ale nie podoba mi się, jak to leci. Royal, dobra. Flip, no spoko. No proszę cię. Skrzynko. Okej, Royal. Marble. Dobra, nadrobiliśmy trochę. Kolejny Royal, oby wpadł. Bo jest niekolorowo. Tak blisko. No proszę cię. Royal, dobra. Flip.
Ostatni raz. Royal, dobra, daj Marble. Lip, no dobra. Idziemy na Case Battle.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free
Dobra. Happy Meal. 100 dolarów za jedną. Ale będę musiał się posiłkować i takimi, i takimi. Także 45. Nie, mogę więcej, dobra. 40. Cyk. Albo w sumie mogę 50. Mogę 50, ale na trybie boru. Dobra. Także lecimy. 3. Standard. Let's go. Dobra. No i Royal. No i bayonet poleciał. No come on. To jest jakiś żart. I kolejny bayonet. Nie. Royal jakiś? Proszę. Jak na razie to jest jakiś nieśmieszny żart. To co leci. No nie, Jorgu. Dobra, flip. Ale mi praktycznie nic nie leci. Żaden Royal mi nie poleciał. No, kolejny Royal, spoko.
No tego dosyć. O, w końcu. Okej, no dobry flip. Ale przydałby się jeszcze coś. No, jasne. Jasne. O. Szansa. Flip. To jest jakiś żart. Ile potrzebuję? No takie dwa. Royale, marble. I będzie git. No niby jest tam jeszcze szansa. Niby jest, ale cienko to widzę. No, kolejny royal. Nie. Mam dosyć tego. Mam dosyć. To jak leci temu botowi, to jest jakiś żart. O, Royal. W końcu. Może Marble? O, dziękuję. Jeszcze dwa takie. No proszę cię, 13 skrzynek do końca. Dwa Royale, no. No ja tak dużo nie oczekuję. Royal. Okej. Szansa jest.
No proszę cię. Jest. Jest. Proszę. Bayonet. Okej. Teraz tylko zostaje się utrzymać. Royal. Jest. Szansa. Na jeszcze więcej. Kolejny Royal. Nie, no nie wierzę. Jak to teraz leci. Kolejny bayonet. Dobra. Ile... No już tutaj wykręcone jest. O wow, Jorgo. No idealnie na podbite. No i ostatnie skrzynki. I dziękuję. Royal jeszcze na podbite. Mnie to pasuje. Także zgarnęliśmy 4600, bo borrow, ale łącznie to jest 7 plus 5, nie wiem, dobra, 6. Tutaj stuwa, tutaj 900. No to 13, 16 koła, 16,5 koła. Ogólnie. Ale plusik jest. No. Także co? To było tyle. Dzięki za oglądanie. Wbijajcie, grajcie, wygrywajcie z kodzikiem ASAX. Na razie.